Pokazują mi słowa. Mówią. Zapach róży można odnaleźć w słowach. A ja znajduję papier, papier i papier. Ani zapachu, ani koloru. I wiem, że snop iskier, <laughs> gdy robotnicy spawają szyny tramwajowe, a my stoimy kołem i trzymamy się za ręce. Dwóch chłopców dziesięcioletnich i ja. Snop iskier znaczy o wiele bardziej światło niż słowo światło. I gdy mój znajomy, sparaliżowany w fotelu na kółkach, odgryza kawałek chleba, który mu podaję, to przechylenie jego głowy, ruch szczęk ma w sobie więcej życia niż słowo życie.